Mam dosyć dobre wiadomości dla wielu ludzi. To są dosyć dobre wiadomości, bo jednak wielu ludzi chciałoby zamieszkać w Polsce, w jakimś z fajnych miast. I dzisiaj pokażę, że są miejsca, w których można znacznie taniej kupić bardzo fajne nieruchomości, nie za gigantyczne pieniądze, które nam się wmawiało przez bardzo długi czas. No i proszę bardzo, zabieram nas do Krakowa. No i tutaj mamy nieruchomości minimum 80 metrów kwadratowych. Tutaj się rudery zaczynają za 600-700 tysięcy złotych. Dalej mamy poddasza i też rudery 800 tysięcy złotych. I teraz ktoś sobie może pomyśleć, hola hola, ale przecież to jest wszystko 800 tysięcy złotych albo rudera, albo poddasze, albo jeszcze nie wybudowane, albo wybudowane, ale jeszcze trzeba wrzucić 400 tysięcy. No tak, ale nie jest to 2,5 miliona złotych, prawda? Nie jest to 2 miliony złotych, nie jest to 1 800 000 złotych, nie jest to 3 miliony złotych, tak jak jest w wielu miejscach. Proszę bardzo. 849 999, 850 tysięcy, tak, jest bardzo dużo, zaraz przejdziemy dalej. Oczywiście to jest bardzo dużo, oczywiście, że to jest bardzo dużo, to jest bardzo, bardzo dużo. Tutaj widzimy różnego rodzaju oferty i te oferty to są oferty do wybudowania, a potem pewnie większość z nich do wyremontowania, więc trzeba o tym pamiętać, że no tak właśnie to wygląda. To jest Kraków. Dlaczego mówię, że to jest tanio? No bo ostatnio zrobiłem serię filmów z Trójmiasta, na przykład z Gdyni Orłowo, na przykład z Przymorza, Zaspy Gdańskiej, Żabianki. No i tam 80-metrowe mieszkania to jest 1,5 miliona, 1 700 000, 2,5 miliona złotych. Czy to szary blok, czy też nie. No takie są dzisiaj wystawione nieruchomości w takich cenach. I tutaj mamy po 900-800 tysięcy złotych, no nie? Tak więc tamte są jakoś skrajnie bez sensu cenowo, tamto są ceny londyńskie, a tu mamy ceny brytyjskie, prawda? Czyli tu mamy ceny brytyjskie, tam mamy ceny londyńskie. Tak to właśnie wygląda. Jest dużo jakichś takiego czegoś w okolicach miliona złotych. Czy to jest tanio? Nie, to jest dalej bardzo, ale to bardzo drogo wobec tego, ile zarabiają Polacy, wobec tego, jak drogie są kredyty, wobec tego, jak drogi dzisiaj jest gaz, wobec tego, jak drogie są czynsze, prawda, jak drogie są rachunki, elektryczność, woda, wszystko śmieci idzie do góry i to skrajnie. Tak więc to jest bardzo dużo, to jest bardzo drogie. To jest bardzo drogie, widzimy to jest, no ale to nie jest 2 miliony złotych, no. I niby tutaj Kraków, ale to są chyba okolice Krakowa. Ja Krakowa nie znam szczerze i nie mogę mówić, która dzielnica fajna, która nie, która dobrze położona, która nie. No, chyba nie ma takich ludzi, którzy znają wszystkie miasta Polski pod kątem tego, jak się żyje i jakie są poszczególne dzielnice, tak?
Więc tutaj widzimy, że coś tam jest. Na przykład tu sobie sprawdzimy. Tutaj już coraz drożej widzimy, prawda, coraz drożej. Kraków, Nowa Huta, coraz gorzej, coraz droższe, no, też szary blok, tak, ale widzimy, że te ceny to nie jest 25 tysięcy za metr kwadratowy, tak jak już powinno być, bo wiemy tylko po 10, po 8 tysięcy za metr kwadratowy, 11 tysięcy złotych za metr kwadratowy, bo wiemy, że przez 3-4 lata byli tacy propagandziści, gdy już ceny nieruchomości oscylowały w granicach 8, 10, 15, 20 tysięcy za metr kwadratowy, 25 już 3-4 lata temu, no to oni mówili, że te ceny jeszcze drastycznie będą rosły. No a widzimy, że sytuacja jest zgoła inna. Gdybyśmy się posługiwali wyznacznią tych ludzi, to dzisiaj te nieruchomości nie byłyby sprzedawane za 10 tysięcy, za 9 tysięcy za metr kwadratowy, a byłyby sprzedawane za 20 tysięcy, tak? No według tych ludzi, no minimum, no to nie powinniśmy nic znaleźć w Krakowie, gdzie Kraków jest dosyć drogim miastem, nic nie powinniśmy znaleźć w Krakowie za 10 tysięcy, a wszystko powinno być w okolicach 15 to minimum, 20, 25, tak opowiadali, tak zapowiadali, ludzie w to wierzyli. No, szanowni Państwo, jedno jest pewne, no mamy fajne miasto Kraków, tak, to nie jest drogo, jest dosyć tanio, nie jest to 2,5 miliona złotych, nie jest to 2 miliony złotych, jest to milion złotych. Powtarzam jeszcze raz, to jest drogo oczywiście, to jest skrajnie drogo, bo Polacy dalej zarabiają 800, płaca minimalna w Polsce to jest 800 euro, dużo ludzi zarabia 1000 euro na rękę, kredyty są bardzo drogie, więc nawet jeżeli sobie weźmiemy taki milion złotych i sobie wpiszemy w kalkulator, no to milion złotych, załóżmy, że ktoś wpłacił 100 tysięcy, ja specjalnie tylko biorę 100 tysięcy, wiecie, bo 100 tysięcy to i tak jest dużo. 100 tysięcy złotych to jest gigantyczna suma pieniędzy generalnie. Generalnie powinniśmy sprawdzać zawsze kredyty na milion złotych. Dlaczego powinniśmy, znaczy się na 100%, dlaczego? Nawet jeżeli takich nie ma kredytów dostępnych, dlatego, abyśmy zrozumieli, ile właściwie taka nieruchomość kosztuje. Bo jeżeli nieruchomość kosztuje milion złotych, to powinniśmy sprawdzać, ile będzie kosztować milion złotych kredytu. Bo wiecie, gdyby jeszcze tam można było tylko wpłacić 3% czy 2%, tam, czy 4%, czy 5%, góra, no to okej, ale jeżeli banki domagają się 20, 15, 10, no to to jest dużo od miliona w warunkach polskich, to jest 100 tysięcy złotych, tak?
Przez rok osoba, która by odkładała całą płacę minimalną, to jest 3500 do 35, prawda, jest to tam 42 tysiące złotych. Jedna osoba na płacy minimalnej, odkładając wszystkie swoje zarobki przez rok, to zbierze 42, to taka osoba powiedzmy musi pracować około 2,5 roku, żeby zebrać w ogóle wkład na depozyt, na zwykłe 80-metrowe mieszkanie, tak? Czyli to jest bzdura, tak? No bzdura mieszkać w takim kraju, gdzie istnieje coś takiego, że ty musisz harować 3 lata, żeby w ogóle mieć na wkład na depozyt, prawda? To jest bzdura, oczywiście, zaraz się odezwą głosy, ale w Krakowie zarabia się więcej. No jedni zarabiają więcej, drudzy nie zarabiają, dzisiaj zarabiają, może przyjść stagnacja dziesięcioletnia jak w Grecji czy jak w Wielkiej Brytanii. Pamiętajmy o tym, prawda? To, że nam zarobki rosły przez ostatnie 20 lat dosyć szybko, to nie oznacza, że dalej będą tak rosły. Ze względu na to, że jak już bardzo często zarobki urosną mocno wobec zarobków na świecie, no to wtedy zwalniają, prawda? No i na przykład taką sytuację mamy w Wielkiej Brytanii, no nie, że wiecie, w Wielkiej Brytanii no 20 lat temu ponad zarabiało się, minimalne wynagrodzenie powiedzmy wynosiło 800 funtów, no a funt był po 8 zł, po 7, po 7,50, po 6,50, tak sobie oscylował w okolicach 20 lat temu. No i wychodziło z tego, że człowiek taki zarabia na przykład 5000 złotych miesięcznie tam na rękę, nie? No, w Polsce minimalne wynagrodzenie wynosiło, szanowni państwo, 500 złotych na rękę, 600 na rękę, prawda? Wielu ludzi, zauważyłem, że wielu ludzi nawet nie wierzy w to, że minimalne wynagrodzenie, tacy mnie najbardziej rozwalają, prawda? Wystarczy spojrzeć na tabelę albo wyciągnąć swoje paski płacowe, payslipy sprzed 20 lat i będą wiedzieli, że tyle się zarabiało na minimalnej. No wiadomo, że może nie zarabiali minimalnej, ale no tyle ludzie zarabiali. No 20 lat temu płaca minimalna w Polsce, szanowni państwo, dużo ludzi w to nie wierzy. Dużo ludzi nie wierzy w to, co jest prawdą, prawda? No wystarczy sobie wejść w statystyki, no i takie były zarobki w Polsce. Minimalne wynagrodzenie, szanowni państwo, wynosiło 500-600 zł na budowach, na czarno 20 lat temu. Człowiek dostawał 50-60 zł dziennie, 40 zł dziennie. Na wsiach dostawali ludzie po 30 zł dziennie, no, na budowie, prawda? Przy noszeniu, wiecie, wiader z piaskiem cały dzień, no. 30-40 zł i byli zadowoleni, tak? Za charówę na czarno, tak? No bo jakby mieli dostać na prawo, no to na prawo w ogóle by nie dostali. Ludzie w to nie wierzą i to jest przerażające, prawda? Wiecie, o to chodzi, że my po części, my sami sobie jesteśmy winni tego stanu, no bo w Polsce naprawdę jest bardzo dużo, bardzo takich ludzi, już nawet nie powiem, bo wiecie, można być niedoinformowanym, ale jeżeli ktoś tą informację dostanie, to może ją potem sprawdzić, prawda, i to jest takie proste. Po prostu bardzo dużo głupich ludzi mamy w Polsce, to jest rzeczywistość, no i w sumie jesteśmy sami sobie winni temu wszystkiemu, co dzisiaj mamy. Ja uważam, że Polacy sobie sami są winni tego, co dzisiaj mamy w naszym kraju. Naprawdę tak uważam, że jesteśmy tego sami sobie winni. Mogłoby być inaczej, a jest właśnie tak. No i dużo ludzi na przykład nie wierzy, że 20 lat temu w Polsce się zarabiało 500 zł. No nie wierzą ludzie, szanowni państwo, no nie wierzą w takie rzeczy. Ja wiem, że ktoś ma dzisiaj 30 lat, no to 20 lat temu miał 10 lat, to takich rzeczy nie wie. No ale minimalne wynagrodzenie wtedy w tyle wynosiło. No i mamy dzisiaj minimalne wynagrodzenie 3500 wtedy na rękę, wtedy było, szanowni państwo, 500, 600, 700 zł ludzie zarabiali. No i koniec, kropka, w zależności który rok, a 500, 600, 700 zł to było 150 dolarów. No a w sytuacji, gdy funt brytyjski był po 8 zł, no to 800 zł to było 100 funtów, no chwilowo było. Gdy no taka była, zarabiało się 150 funtów. No i te zarobki minimalne w Polsce dzisiaj urosły do 3550. No i co to oznacza? No w Wielkiej Brytanii zarobki to około 9000 zł minimalne, 8, 9, w zależności od kursu 10, to 8, 9 w zależności od pory roku i kursu, czy akurat podwyższyli płacę minimalną, czy też nie. No i mamy dzisiaj sytuację, w której nie zarabia się 10 razy mniej niż w Wielkiej Brytanii na płacy minimalnej, a zarabia się 2,5 raza mniej tylko, prawda? Bo 3,5 tysiąca to z 9 to jest, wiecie, czy tam z 8, no to jest mniej więcej 3, 2, tam są zarobki dzisiaj minimalne na rękę 2,5 raza wyższe, tak? Były 8, 9, 10 razy wyższe, dzisiaj około 2,5 raza wyższe, tak? No i teraz jest pytanie, jak długo może taki stan rzeczy istnieć, że te zarobki będą rosły, prawda? Wobec świata. Mogą rosnąć, ale nie tak szybko, mogą się zatrzymać, mogą rosnąć. Gospodarka brytyjska czy inne, do których na przykład będziemy to liczyć, mogą się zapadać, bo funt brytyjski będzie spadał i tak dalej, ale to nie znaczy, że u nas będzie dobrze, prawda? Szanowni Państwo, zanim przejdę dalej, pokazując to właśnie, chciałem pokazać, że, szanowni Państwo, nie liczy się zawsze, jeżeli chcesz zobaczyć wartość, ciężar tego, co kupujesz, warto sprawdzić całą sumę, tak? I drodzy Państwo, my sprawdzimy całą sumę, bo za 100 tysięcy złotych, 100 tysięcy złotych nie rośnie na drzewie. Jeżeli macie jakichś ludzi, którzy Wam doradzają, konsultujecie się z nimi i oni Wam mówią, że wy macie sobie sprawdzać, bez tego wkładu własnego, no to mają kuku, trzeba sprawdzać z wkładem własnym, bo wtedy widzimy wagę tego. Wielkie biznesy bardzo często zaczynały się właśnie od 100 tysięcy złotych. Takie 100 tysięcy złotych może Ci posłużyć na wybudowanie wielkiego biznesu, a nie na wpłatę na bardzo drogie mieszkanie, na bardzo drogi kredyt. Szanowni Państwo, tak więc jeżeli sobie wpiszemy 1 000 000 złotych, pyk, prawda? Raz, dwa, trzy. Jeżeli sobie wpiszemy, szanowni Państwo, 1 000 000 złotych, no to na 25 lat taki 1 000 000 złotych. Dzisiaj oprocentowania oscylują w granicach 7,5% RRSO.
Jeżeli sobie wpiszemy 1 000 000 złotych, no to ten 1 000 000 złotych widzimy, ile to będzie. 7390 złotych. To jest dużo, tak? Jeżeli sobie wpiszemy 800 tysięcy, bo utargujemy albo kupimy którejś z tych tańszych w tym Krakowie, no to wtedy ta rata, ta wartość tej nieruchomości to jest 5912 zł. I zaraz opowiem, czy to dużo, czy to mało, te 5912 zł, ale zanim to zrobię, wezmę swojego ukochanego łyka kawy. No to jedziemy, szanowni państwo. Proszę bardzo, co my tutaj mamy? 80 tysięcy, 800 tysięcy, 6 tysięcy złotych. I czy to jest dużo, czy to jest mało? No to jest strasznie dużo, szanowni państwo, bo to są prawie dwa minimalne wynagrodzenia. No, minimalne wynagrodzenie jest 3550, no to jest dwa minimalne wynagrodzenia to 7100 złotych, a to jest prawie 6000, tak? Czyli jeżeli dodamy do tego, że będzie trzeba zapłacić czynsz, a to jest najtańsze 80-metrowe mieszkanie, tak? Czyli jeżeli będzie trzeba zapłacić czynsz, jeżeli będzie trzeba zapłacić gaz, elektryczność, no to wiecie, to nie będzie 6000 złotych, tylko to będzie na przykład 9000 złotych albo 8,5 tysiąca złotych, albo w najlepszym przypadku 8000 złotych, więc to jest skrajnie dużo, koniec, kropka, prawda? Czyli to dalej nie są na kieszeń Polaka, to nie są normalne ceny, to są złe ceny. Szanowni Państwo, ceny, tak jak mówię, ceny, tutaj widzieliśmy tanie te nieruchomości, ale ceny w Polsce, w tych, wiecie, takich dobrych dzielnicach, czy lepszych, czy takich średnich, Warszawy, Krakowa, czy też widzicie, jak pokazywałem w Gdyni Orłowie, czy przy plaży, w Gdańsku, prawda, na Zaspie, na Przymorzu, tak, gdzie jest tam bardzo dużo miejsca, można by było budować, a się nie buduje. To mamy sytuację, w której, szanowni Państwo, no to są ceny londyńskie, tak? Gdynia Orłowo, Przymorze, Zaspa, prawda? To tam są ceny londyńskie, tylko że w Londynie jednak zarabia się 3 razy więcej, tak? I jednak troszeczkę ciut kredyty są tańsze, prawda? I reszta kraju, poza tymi miejscami, gdzie ceny są londyńskie, to mamy ceny brytyjskie. Brytyjskie to są ceny brytyjskie, no bo 200 tysięcy, wiecie, no 900 tysięcy złotych czy milion złotych, no to jest 200 tysięcy funtów, nie? To jest 200 tysięcy funtów, wiecie, 80 metrów, tak? Mieszkanie.
No to za 250 tysięcy funtów to w Wielkiej Brytanii, średnia cena domu w Wielkiej Brytanii to jest niecałe 300 tysięcy, 295 tysięcy funtów, tak? Cena domu średnia, czyli jeżeli weźmiemy do kupy londyńskie z Cambridge, Oxford i z tych też tanich miejsc, prawda, jakiś pipidułek, tak? Czyli za 250 tysięcy funtów w Wielkiej Brytanii, czyli za 1 250 000 złotych kupisz już dom, tylko że kupisz dom, tak? Możesz sobie zaparkować, masz ogródeczek, prawda, masz swój dom. A tutaj mamy mieszkanie, tak? Mniej więcej w tej samej cenie. Mamy, szanowni państwo, dzisiaj sytuację, no tutaj w tym Krakowie jest taniej niż na Zaspie przy Morzu, Gdańsku, prawda, w Gdyni Orłowie, mimo tego, że no w Gdyni Orłowie jest pięknie, prawda? Ale no to dalej są ceny nieosiągalne, ceny bez sensu, bo ceny same w sobie nic nam nie mówią. Mówią nam zarobki Polaków, prawda? Zarobki Polaków, obciążenia Polaków. Dzisiaj przecież ZUS miesięczny dochodzi do 2000 złotych. Polska to jest taki dzisiaj jeden wielki kołchoz, prawda? Jedno wielkie kłamstwo. Mamy najwyższą inflację, mamy najwyższe oprocentowanie, no i mamy bardzo słabą walutę, prawda? I przecenione ceny nieruchomości, które są po prostu niebotyczne. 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 No i teraz człowiek sobie myśli, a może to jest wszystko nieprawda, może tak powinno być, może gdzie indziej jest inaczej. No to ja teraz to porównam, czy gdzie indziej jest inaczej. Proszę bardzo, sprawdzamy sobie Walencję. Specjalnie, wiecie, odpowiednik Kraków, a Walencja, Walencja, Kraków. Tu duże miasto, tam duże miasto, koło Krakowa masz góry, w Walencji masz Morze Śródziemne. I Kraków fajny, i Walencja fajna. No i zobaczmy, tutaj już nieruchomości 80-metrowe zaczynają się po 120, 100 tysięcy złotych, totalne rudery. No ale tutaj dalej już się zaczyna coś takiego, co może i byłoby można w tym zamieszkać. Widzimy po 44 tysiące, no rudery, bo rudery, no ale sprawdzamy 80-metrowe, tak? No tam też były rudery, tak? Wiecie, i to jest, czyli ile to jest, wiecie, 7-8 razy taniej. Jedziemy dalej, tutaj sobie sprawdzamy, widzicie, mieszkanie typu duplex, 100-metrowe można już kupić, to tylko 3 zdjęcia, no ale jedziemy dalej, prawda? I patrzcie, tutaj powiedzmy te następne oferty po 70 tysięcy euro, 7 razy 4, no to ile tam 300 tysięcy złotych, prawda? Widzimy niecałe 300 tysięcy złotych, no dobra, wezmę kalkulator, bo tutaj w zależności też od kursu. O, proszę bardzo, to jest 72 tysiące euro, to jest 306 tysięcy złotych dzisiaj, 306 tysięcy złotych.
Na dzień dzisiejszy, wiecie, bez negocjacji. No i im dalej sobie pojedziemy, no to tym coraz bardziej coś sensowniejszego, bo ja chciałem pokazać od ruder po coraz lepsze. No i proszę bardzo, i już mamy tutaj takie lepsiejsze, prawda, w okolicach 400 tysięcy złotych. Nie? W okolicach 400 tysięcy złotych pojedziemy sobie dalej, widzicie, bo są tutaj takie, no, rudery, niektóre z nich może by były ok, no ale w tym Krakowie też było dużo ruder, tylko te są po 400 tysięcy złotych, nie? A nie po 800-900 tysięcy złotych, tak? I teraz o to chodzi, że zapewne zacznie się dużo, dużo, dużo fajnych nieruchomości i będzie ich dużo w okolicach właśnie tych 100 tysięcy euro, tak jak na przykład ta nieruchomość, prawda, w okolicach 100 tysięcy euro, czyli wiecie, 430 tysięcy złotych mniej więcej, nie? 430 tysięcy złotych na dzień dzisiejszy. Proszę, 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 tak? Proszę, tak? Jedziemy dalej sobie, czyli tego jest dużo, czyli ile mamy nieruchomości tańsze, tylko że to są, wiecie, też większe nieruchomości, bo tu niektóre 120 metrów, tak? 150. Czyli jest cała masa dużych nieruchomości, w których można zamieszkać, które są, które istnieją i ich jest w bród. Tego w Krakowie nie ma. No, widać, że te dzielnice takie nie za ciekawe, niektóre naprawdę, prawda? Ale coś się zawsze znajdzie takiego fajnego, normalnego. I na przykład tutaj popatrzmy, prawda, wynajęta. O, proszę. Po 500 tysięcy mamy teraz nieruchomości. Jest dużo tego, można sobie wybrać. A jak jest dużo, to są zdolności negocjacyjne wtedy, prawda? O, tak, proszę bardzo. Możemy sobie sprawdzić na przykład, o, sprawdźmy sobie, wiecie co? Sprawdzimy sobie z widokiem na plażę, z widokiem na morze. A więc są jakieś mieszkania z widokiem na morze w granicach około 700 tysięcy złotych.
800 tysięcy złotych, czyli w granicach tych krakowskich cen. Ale to jest Walencja z widokiem na morze, czyli tak jakby takie najlepsze miejsca jakby w Krakowie, tak? Czyli pewnie gdybyśmy sprawdzali w Krakowie najlepsze miejsca, no bo z widokiem na morze zawsze jest drogo, drożej. Gdybyśmy sprawdzali z widokiem na, nie wiem, w Krakowie najlepsze miejsca, no to tam pewnie po 2,5 miliona złotych, a tutaj mamy po 700 tysięcy złotych, prawda? Tu się już zaczynają po 800, 850, prawda? No i tu się zaczynają po milion, no i cyk, i się już zaczynają po 1 200 000, już bardzo drogie, popatrzcie, po 1 200 000, po 1 200 000, prawda? Zaraz będą po 1 300 000, po 1 400 000, prawda, złotych. I tu już takie drogie, drogie, 1 500 000 złotych, prawda? Tylko że wiecie, to jest wszystko 80 metrów, nie? Minimum. 100, widzimy 100 metrów, 90, 120, tak, czyli 1 200 000, no tam 1 500 000 już się zaczyna, 1 600 000, no nie? Czyli jest drogo. Znaczy się drogo, no jest to jakaś suma ciężka, 1 600 000, prawda? 1 700 000, czyli co? Czyli ceny jak w Gdyni Orłowie, w Gdyni Orłowo, znaczy się trochę niższe, bo w Gdyni Orłowo to tam 2 miliony, 2, z widokiem na morze to tam w Gdyni Orłowie tam 3 miliony czy tam coś, prawda? Czyli to są ceny jak tutaj widzimy, no to się zaczynają ceny jak na Gdańskiej Przymorzu, na Gdańskiej Zaspie, na Gdańskiej Żabiance, prawda, w Gdyni Orłowie, no to pół, wiecie, no 1 700 000, 1 800 000, właśnie tam 2 miliony, 2,5, no takie tu się ceny zaczynają. Tylko jednak pamiętajmy o tym, że tam jest wybór. Tam jest wybór bardzo tanich, można bardzo tanio, a no i widzimy, mamy też drogo. Jednak pamiętajmy o tym, do Hiszpanii przyjeżdża 15 razy więcej turystów niż do Polski. Do Hiszpanii przyjeżdża 15 razy więcej turystów niż do Polski. Mniej więcej. Taka jest, że 15-10 razy więcej turystów niż do Polski. To nie są żarty. A do Polski bardzo często turyści przyjeżdżają po prostu Polacy, prawda? Do Hiszpanii przyjeżdża, szanowni państwo, 10, 15, nie wiem ile tam, to jest jeden z najbardziej odwiedzanych krajów świata, a Gdańsk i Gdynia nie, czy tam Kraków, prawda? To nie są turystyczne wcale takie miasta, jak nam się wydaje. Plus do tego, tego tam nie trzeba właściwie tyle ogrzewać. No nie trzeba, bo tam nie ma zimy minus 10, minus 15, minus 20 jak w Krakowie. Plus do tego kredyty są bardzo tanie. Więc jeżeli sobie zobaczymy jedną z tych nieruchomości, na przykład tutaj były po 380 jakoś tak, 300, o, w granicach 370 sobie sprawdzimy, 370 tysięcy euro, 370 tysięcy euro, sobie sprawdzimy, jakie to są warunki dla Hiszpanów tak drogiej nieruchomości w Walencji. Wiecie, bo można kupić z widokiem na morze w Murcji tanio, no ale to jest Walencja, 370 tysięcy, raz, dwa, trzy, na 100% sobie sprawdzamy, że tam kredyty są oprocentowane w około 3% nawet taniej można dorwać, prawda? I ile to tam wynosi? 1755 euro. Czyli to jest już znacznie więcej niż płaca minimalna, ale jeżeli sobie weźmiemy na 35 lat i uda się nam wyrwać na przykład na 2,5%, to wtedy rata wyniesie 1323 euro. Czyli to jest 100 euro więcej niż płaca minimalna tam. Czyli drogo. Drogo. Drogo, bo to jest jedna cała płaca minimalna, prawda? Drogo. Ale to jest, widzicie, jedna płaca minimalna w Hiszpanii i masz taką nieruchomość. Bardzo skrajnie drogą, tak? Droga. Strasznie drogie. One są drogie. Ale to jest dalej jedna płaca minimalna, 100 funtów więcej, prawda? Jedna płaca minimalna. To jest dalej tylko jedna płaca minimalna. Okay, jedna płaca minimalna. A w Polsce przy plaży, z widokiem na morze, no to powiedzmy w tym Gdyni Orłowie, czy tam gdzieś na Zaspie, prawda, tej wielkości nieruchomości, to też 2 miliony złotych, tak? Raz, dwa, trzy, na 35 lat. U nas kredyty, powiedzmy, że się komuś udało na 7% dorwać. Taki tańszy weźmiemy. No i na 35 lat, ile to jest? 12 777 złotych, tak? Czyli ile? 4 płace minimalne. Tak? Czyli w Hiszpanii jedna płaca minimalna kupić sobie z widokiem na morze w Walencji, a w Gdańsku 4 płace minimalne kupić sobie na Bałtyk, zimny Bałtyk, brudny Bałtyk, z zimą minus 10-15, tak? Z bardzo drogim gazem, przecież to jest w ogóle dożynające. No takie mamy ceny, takie mamy wartości. Kiedyś w Polsce było tanio, kiedyś w Polsce było tanio, teraz jest bardzo drogo, prawda? No ale no jest jeszcze ten Kraków, gdzie jest troszeczkę taniej, prawda? Więc nie jest aż tak nie wiadomo jak źle, jak się nam wmawiało, że będzie, chociaż jest dalej bardzo źle, bo to generalnie dla ogółu społeczeństwa jest nie do wytrzymania dla ogółu i dlatego między innymi Polska się wyludnia i będzie się wyludniać, bo koniec kropka, bo są inne czynniki jak całe masy bardzo 45-50-letnich emerytów, którzy dostają pieniądze, prawda, ty musisz na nich harować, dlatego ZUS-y okropnie idą do góry, wielka inflacja, wielkie oprocentowanie. Dlaczego? Bo trzeba opłacać całe rzesze darmozjadów w Polsce. Taka jest rzeczywistość i źle zarządzanej gospodarki, prawda? No bo gospodarka w Polsce w znacznym stopniu jest zarządzana centralnie, no bo to są spółki Skarbu Państwa lub centralnie z innych zagranicy, zagraniczne spółki handlowe, prawda? Więc Polska nie jest zarządzana generalnie poprzez Polaków, przedsiębiorców w Polsce, a centralnie zarządzana jest poprzez polskich polityków spółki Skarbu Państwa.
i poprzez zagraniczne wielkie korporacje, które są centralnie sterowane z zagranicy, prawda? Więc tutaj się nic nie zmieni, jeżeli tak będzie w ciągu mojego życia, jeżeli ktoś ma 40 lat, 35 lat, to szkoda życia na Polskę dzisiaj, prawda? Ja nie mówię, że w Wielkiej Brytanii się na przykład pogarsza, tak, tam się pogarsza i tam nie wiem, po co w ogóle zostawać, bo to na takich trajektoriach to naprawdę będzie źle. Emerytura Wielkiej Brytanii za 20 lat będzie wielkości polskiej emerytury, więc nawet jeżeli ktoś sobie myśli, że z polską emeryturą przyjedzie do Polski i będzie tu miał jakieś życie, no to niech zapomni, prawda? <laughs> Bo ta emerytura będzie na poziomie polskiej emerytury, a polska emerytura to dzisiaj bieda emerytura. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, chyba że dla tych, wiecie, dla tych wszystkich 45-50-latków, na których trzeba łożyć, prawda, no, którzy pracowali 15-20 lat i no i tak będzie to postępować, więc jeżeli ktoś ma dzisiaj 35 lat, 40 lat, zarabia około 20 tysięcy złotych miesięcznie, to w Polsce totalnie się nie opłaca żyć, bo za granicą, widzisz, będziesz mieć sobie, możesz kupić skrajnie drogi apartament, bo to 350 tysięcy to skrajnie drogie, 400 tysięcy to skrajnie drogie jest, wiecie, ale możesz sobie tam kupić, prawda, a w Polsce no nie możesz, bo w Polsce 20 tysięcy to wydasz na ratę kredytu i w Polsce wydasz na gaz, prawda, a jedzenie już dawno droższe niż w Hiszpanii, a kawa przy plaży, jak sobie przy plaży byś kupił w Walencji, no to kawkę masz, wiecie, za tam tanio, 3 razy taniej niż w Sopocie masz, prawda? Taka rzeczywistość. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczek w górę, merytorycznego komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!